Witam, pytanie do rozwodników. Czy jak się rozwodziliście i robiliście przyjęcie rozwodowe, to czy goście dawali wam kopertę jak na weselu?
Oczywiście, a w przyszłym roku będą dawać kolejne koperty na drugim ślubie i tak w kółko będziemy się bawić. Goście mają dużo kopert, koperty tanie są. Ostatnio kupiłem całą paczkę za cztery złote, więc wiem, co mówię. A tak już na poważnie, przy przyjęciu rozwodowym trzeba zwrócić gościom to, co dali w kopercie na wesele. Albo inaczej, to goście powinni płacić odszkodowanie, bo dokładając się do wesela młodych przyczynili się do rozwodu. Brak ślubu i wesela równa się brak rozwodu.
dziewiętnasta trzydzieści, czarny Mercedes. Okej, to albo ja, albo mąż będzie. Muszę poczekać za mężem, bo jeszcze nie wrócił, a dzieciaki akurat kalację jedzą. Oki, jadę do bankomatu, więc dziesięć minut mnie nie będzie. To mąż nie zdąży wrócić, kurczę. Zapraszam jutro po odbiór. A nie da rady pan podrzucić?
Dlatego właśnie często lepiej wyrzucić do śmieci i zaoszczędzić sobie nerwów niż komuś oddać. Czemu zawsze na pięć minut przed spotkaniem w dowolnym miejscu miasta okazuje się, że jednak sorry, nie, ale skoro żeś człowieku wyjechał, to kopsnij pod dom. Co ci szkodzi? Znając poziom takich ludzi, to podjechałbyś z towarem pod dom, a ona by zapytała, czy może być za darmo i czy nie miałbyś dwóch dyszek, bo do fajek brakuje.
Pozdrawiam serdecznie, mam pytanie i sprawę. Proszę pani, wczoraj widziałem na TikToku na live, jak mówiła pani o węglu. Podobno pani kupuje węgiel i chce prosić o trzy tony węgla do mnie na zimę. Mam czwórkę dzieci, nie mam chłopa. Teraz tak ciężko dostać węgiel i jest taki drogi. Chcemy tylko trzy tony, aby nie było to odebrane tak, że chcę zaraz pięć ton. Tylko musi być z transportem, bo ja nie mam jak przyjechać. Mam daleko do Śląska, bo mieszkam nad morzem. Transport po pani stronie. Czy dałoby się to załatwić? Jeśli tak, proszę o wiadomość na czacie. Jak nie, to też proszę napisać. Szukam osób z wielkim sercem. Mogę podać zaraz adres jak co. Będę wdzięczna.
Przecież tylko trzy tony, a nie pięć. No ludzie, miejcie serce. Czepiacie się, przecież ma cztery bombelki, które nie mogą marznąć w zimę. Wy też lubicie ciepełko, a ona nie chce pięciu ton jak darmozjad jakiś, tylko trzy tony. Dej trzy tony węgla za darmo, nie pięć ton, żeby nie było, że pazerna. Żeby było śmieszniej, ktoś tu dejuje o towar wart ponad dziesięć tysięcy złotych po obecnych cenach. W sumie to czwórka dzieci to aż osiem rączek do zbierania chrustu.
Mam do tego pytanie, może głupie, ale zależy mi, a średnio z kasą. Czy jest możliwość płatności innej niż gotówką? Raczej nie praktykuję przyjmowania zapłaty w naturze lub wymiany barterowej, jeżeli to ma pan na myśli. Nie mam zbyt kasy, a mi zależy, stąd chciałem zapłacić ustami. Pozostawię to bez komentarza. Rozumiem i przepraszam.
Błagam, muszę wiedzieć, co to za przedmiot był w stanie zmotywować kogoś do takiej oferty. Niech ktoś da znać, jak będzie wiadomo co to. Płacę uśmiechem bombelka. Chociaż w sumie może pan ma piękny głos i chciał zaoferować usługi lektorskie albo coś zaśpiewać, nie sprecyzował w sumie, o jaką zapłatę mu chodzi.
Kupię lub przyjmę działkę nad morzem na Półwyspie Helskim w Jastarni. W cenie maks do trzydziestu czterdziestu tysięcy. Wiem, że to trudne, ale może się uda. Nie szukam działki dla zarobku, ale aby spełnić marzenie od dziecka. W dzieciństwie i młodości przeszedłem przez miliony piekieł bardzo okrutnych i brutalnych. Dzisiaj mam marzenie. Działka nad morzem, gdzie mógłbym spędzać wolne chwile i wreszcie cieszyć się życiem w pokoju i radości.
Jakby ktoś miał taką działkę na Mazurach, to ja też chętnie. Jedną dostałem w górach od bezdomnego pana Stanisława z Warszawy. Niestety zmarł i nie zdążyłem zapytać, czy ma też działki na Mazurach.
Zbyt mało narysował rybek oraz gołębi. No i brakuje cierpiącego Jezusa na krzyżu, bo tak to ciężko zobrazować sobie, przez co autor przeszedł. Nowy level. Dej, bo miałem marzenie za dzieciaka. Ludzie wstydu nie mają. Tylko dwie osoby oderwały numer telefonu.
Dzień dobry, poszukuję kobiety do opieki nad dzieckiem dwa trzy razy w tygodniu na kilka godzin. Dziecko ma osiem miesięcy. Praca polega na przewijaniu dziecka, usypianiu, czuwaniu, kiedy śpi. To wszystko. Wiem, że to bardzo łatwa i lekka praca, dlatego też proszę spodziewać się stosownego wynagrodzenia. Pracę można też potraktować jako trening przed własnymi dziećmi. Dodatkowo można zawsze zdobyć doświadczenie zawodowe i wpisać sobie to do C V. Dodatkowo chciałabym, żeby pierwszy dzień był próbnym w mojej obecności, co jest raczej zrozumiałe w obecnych czasach. Stawka cztery pięćdziesiąt za godzinę.
Jakiś namiar? Za taką stawkę to może i warto zmienić płeć. W sumie to aż nadto. Myślę, że uśmiech bombelka to wystarczająca zapłata za tak lekką pracę. A w wolnym czasie, jak dziecko śpi, można ugotować obiad i posprzątać w domu. Stawka bez zmian oczywiście. Bo przecież jak dziecko śpi, to się nim nie zajmuje, więc zapłata się nie należy.
Jeśli ktoś jest leniem i nie chce tworzyć narodu i jego siły biologicznej, a także intelektualnej z powodu wygody, niech płaci na te dzieci, których rodzice mają trudności finansowe.
Już lecę z pieniążkami i ciepłą cappuccino. Siły intelektualnej? Z takimi rodzicami to będzie cud, jak bąbel podstawówkę skończy. Bezmyślna prokreacja dla pięćset plus, siła intelektualna narodu. Wybierz jedno.
Dzień dobry, szukam pracy. Minimum pięćdziesiąt złotych na godzinę na rękę, stałe godziny pracy, służbowy samochód i telefon mile widziany. Nic ciężkiego, bo nie lubię się przemęczać.
A mi się podoba takie podejście do tematu. Dobrze mieć tyle wiary w siebie i swoją wartość, żeby widzieć dla siebie coś więcej niż minimalną. Może ten ktoś nie ma pracy, ale za to ma dobre spojrzenie na siebie. Każdy krytykuje, ale i tak w duchu każdy pragnie tego samego. Mi nie jest potrzebna praca, tylko i wygodny styl życia.
Pieniążki.
Nie wstydzę się tego.
W normalnych krajach rząd wspiera kobiety finansowo, żeby było dobrze, a w tej zasranej Polsce kobiety muszą pracować. Bo rząd nic nie da, wszystko dla facetów jest, a dla nas nic. Pewnie do kopalni mamy iść albo na budowę.
Dla facetów wszystko jest. Śmieciarz plus, górnik plus i emerytura sześćdziesiąt pięć plus, a niektórzy mogą nawet odblokować alimenty plus. Tyle opcji, nic tylko wybierać, przebierać i wytykać palcami zabiedzone i strudzone matki. Tymczasem ja siedzący na Majorce za pieniądze, które rząd daje facetom, popijający drinki i czytający takie posty.
Ej ludzie, skoro paliwo jest po osiem złotych za litr, to przecież taki standardowy samochód ma silnik dwulitrowy, więc szesnaście złotych za napełnienie zbiornika to dla was dużo?
Nie wiem, ale ja to od lat tankuję zawsze za pięćdziesiąt złotych i nic nie drożeje. Widać, że instrybutory mają coraz lepsze, bo coraz szybciej tankuję tylko.
Pomocy! Jest dramat dla mnie i moich najbliższych. Jesteśmy ekologiczną rodziną. Segregujemy odpady, nie marnujemy żywności i ogrzewamy dom ekologicznym paliwem, jakim jest gaz. Niestety ceny tak poszybowały w górę, że aktualnie nie stać nas na utrzymywanie komfortowej temperatury. Czy są tutaj dobrzy ludzie, którzy mogliby nas wspomóc napełnionymi butlami gazu? Nie chcemy palić innymi alternatywnymi źródłami ciepła, zważywszy na smog. Wy nam pomożecie ogrzać dom, a w zamian my damy wszystkim zdrowe powietrze do wdychania. Kochajmy się wzajemnie i pomagajmy bezinteresownie.
Polecam opony, idzie wyrwać za darmo. Problem z rozdrabnianiem, co prawda, ale szlifierka kątowa da radę. Tanio i przy okazji utylizujemy śmieci. Jak są tacy ekologiczni, to może niech w lepiance mieszkają.
Szukam mega dobrego Adwokata od spraw rodzinnych i rozwodowych, który zajmie się mega trudną i skomplikowaną sprawą za darmo.
Czyli wychodzi na to, że im sprawa bardziej skomplikowana, tym cena niższa. Niech weźmie Wersow, co prawda jeszcze nie prawnik, ale akurat przedział cenowy w jej przedziale kompetencji.
Wynajmę pokój z oknem i tapczanem, potrzeba poodkurzać kuchnia, łazienka, nowa mikrofalówka.
I wiesz, że inflacja nieźle uderzyła, gdy nawet za melinę trzeba płacić pięćset złotych. Poodkurzać to trzeba spalić i na nowo urządzić. Nie rozumiecie, wynajmie pokój, lokator posprząta i jeszcze jej zapłaci. To się nazywa mieć głowę na karku.
Przestałam wierzyć w starzenie się i śmierć trzy lata temu. Ciało podąża za programami umysłu, inaczej mówiąc, jeśli wierzymy w starość, to nasze ciała będą temu podlegały. Kiedy mówię, że nie ma czegoś takiego jak starość czy śmierć, spotykam się z różnymi reakcjami, ale nie przeszkadza mi to.
Ja przestałem wierzyć jakieś siedemset lat temu, ale nie wiem jeszcze, czy mam rację, czy nie. Nie mogę poprawnie skończyć eksperymentu, bo grupa kontrolna mi ciągle umiera. Oczywiście w całej historii ludzkości nie było przykładu ani jednej osoby, która by potwierdziła takie słowa, ale to nic, ona wierzy, że tak jest i koniec. A za kilkadziesiąt lat będzie miała niezłe zdziwko.
Tłumaczę opowiadanie przygodowe z języka angielskiego na polski. Jest ktoś na grupie, kto w wolnych chwilach chciałby pomóc w tłumaczeniu? Nie oferuję pieniędzy za tłumaczenia, a jedynie przeczytanie ciekawej historii. Teksty są dosyć trudne, więc przyjmę tylko zaawansowanych tłumaczy, których także sprawdzę jedną stroną testową do przetłumaczenia.
No, no, okazja do nabrania cennego doświadczenia się szykuje. To wartość sama w sobie. Zdechnę z głodu, ale co się naczytam fajnej historii, to moje. Biorę w ciemno. Potrzebuję fachowca do remontu kuchni. Nie oferuję pieniędzy, ale za to nie musisz siedzieć w domu i się nudzić. Jak wyremontujesz całą kuchnię i będę zadowolony, to może jeszcze kiedyś się do ciebie odezwę.
Czy ten przedmiot jest nadal dostępny? pięćdziesiąt pięć złotych. Witam, tak, aktualne, osiemset pięćdziesiąt złotych. Sprzeda pan za pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych. Sprzedam za siedemset dziewięćdziesiąt sześć złotych. Niżej nie zejdę. Bardzo mi zależy, bo córki śpią na samą kołdrę na ziemi. Bardzo proszę.
A potem tyle tych chorych córek przez to spanie na zimnej podłodze. Serca nie masz, oddałabyś jej to za darmo, a nie, jej córki śpią na podłodze. Skoro sprzedajesz takie drogie łóżko, to cię stać. Ja bym napisał, że w takim razie powiadomię mops i oni na pewno pomogą.
Wszyscy studenci powinni otrzymywać pensję minimalną pozwalającą im się utrzymać na studiach i skupić na nauce bez potrzeby podejmowania dodatkowej pracy.
Bo to wcale nie jest tak, że jak ma się dziecko, to ma się też psi obowiązek utrzymywać je, dopóki się uczy. W takim razie wszyscy pracujący powinni dostawać dodatkową pensję, aby móc się spokojnie skupić na pracy i nie szukać innej. Dochód bezwarunkowy dla wszystkich. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy.
Nikt bez uprawnień medycznych nie ma prawa mierzyć dziecku temperatury. To jest zabieg medyczny.
A czy bez dyplomu mogę sobie sam plasterek zmienić? To ja z moim doświadczeniem w opatrywaniu ran, wyciąganiu drzazg, mierzeniu temperatury i podawaniu leków oraz diagnozowaniu biegunki czy kataru jestem internistą chirurgiem. Ja się normalnie marnuję. Zabieg medyczny, bo pewnie go za głęboko w odwłok włożyła i bez chirurga się nie obyło.
Cena ekspresu to siedemset złotych. Okej, moja cena sto złotych. Mam taki tylko na przyszłość, chcę mieć części. A to ja panu nie sprzedam, bo szczerze za sto procent sprawny towar to byłoby wstyd za sto złotych i dać. Okej, no poproszę nie wyzuzać, kupię.
Kupię Audi A pięć za sto złotych, bo mam taki sam, ale chcę mieć na części. Proszę nie wyzuzać.
Jak tak czytam te posty, to boję się cokolwiek wystawiać na O L X, bo nigdy nie wiadomo, z kim się będzie trzeba targować.
Jakby była pani rzeczywiście zdecydowana, to mogę ją oddać za siedem pięćset. Witam, za pięć pięćset sprzeda mi pan Alfę, zakochałam się w tym autku, ten kolor taki piękny. Potrzebuję autka do pracy, za taką kwotę mnie stać, sama w tych ciężkich czasach wychowuję córkę.
A jak właściciel auta wychowuje dwie córki, to może podbić cenę o dwa tysiące w górę? Samotna matka z córką i jeszcze Alfę kupuje. Mało ma problemów? W sumie to przynajmniej do pracy chce dojeżdżać, a to już w opór dużo.
Jest opcja za darmo? Proszę, jedyne takie ogłoszenie na O L X. Bardzo proszę do paczkomatu za darmo. No jasne, wyślę za darmo, kup z przesyłką. A nie ma opcji paczkomatem? No jest, będzie paczkomatem. Ale za przesyłkę i wszystko płaci pan, pani, ja tylko odbieram.
Ale za przesyłkę płaci pan, ja tylko odbieram. I tak ma być, a w ogóle za darmo? Dlaczego tak drogo? Trzeba było zapytać, czy jeszcze coś dołożyć, bo nie będzie jej się opłacało do paczkomatu tylko po słuchawki iść.
Dziecko pięć lat ma wszy, już czwarty raz zaczęli się w kwietniu od przedszkola, zaraziła się od koleżanki, później od sąsiadki, co obok nas mieszka, teraz znowu jak rozwiązać ten konflikt. Wszy, desperacka potrzeba przynależności lub powrotu do klanu. Kto czuje się u was jak wyrzucony poza rodzinę?
Drodzy rodzice, zapamiętajcie, jeśli wasze dziecko ma wszy, to dlatego, że czuje się odrzucone. Może po prostu dzieciak szukał towarzystwa i znalazł wszy.
Nie masz dziecka i myślisz, że jesteś szczęśliwa. Nieprawda, nie jesteś. Jeżeli masz dla kogo żyć, dla miłości bezwarunkowej, to wtedy jesteś szczęśliwym człowiekiem. Dla partnera się nie żyje. Będąc kobietą dla tylko dla dziecka własne, dla miłości bezwarunkowej. Nie masz dziecka, nie zrozumiesz.
Chyba dopiero jak będę miał dziecko, to zrozumiem, co ta kobieta chciała nam przekazać. A potem urodzisz dziecko i ci taka powie: szachmat, teraz dopiero zobaczysz, co to znaczy naprawdę być matką. Dzieci są super, szczególnie jak kończą dwadzieścia lat, wyprowadzają się z domu i wpadają od czasu do czasu na obiad albo kawę.
Skończy się to. Powinno być jedno mieszkanie na jedną osobę. Gdy ma się więcej niż dwa, należy obciążyć właściciela potężną sumą. Skończyłoby się zarabianie.
Tak, bo jak ktoś się dorobił ciężką pracą, to go trzeba dojechać. Niech za pracowitość i przedsiębiorczość cierpi. A nadmiar mieszkań oddać nierobom i leniom, to jest jedyne słuszne rozwiązanie.
A da radę pani dać ten wózek za pięćset? Tak, przesyłka przez pocztex około trzydzieści złotych wynosi. Aha, a chciałam się zapytać, czy da pani coś taniej jeszcze za ten wózek? Pomyślałam, że dziś dostanę więcej pieniędzy, a dostałam tylko pięćset złotych, a muszę jeszcze kupić łóżeczko.
Aha, a chciałem jeszcze zapytać, czy da pani też telefon, bo mi się znienacka chora córka urodziła. Ona chyba nie wykminiła, że więcej pieniędzy dostaje się, gdy jest się gdzieś zatrudnionym, a tak to jest niestety tylko pięćset. Najlepiej byłoby odpowiedzieć, podając link do wyszukiwania z ustawionym limitem ceny, o jaki taka osoba prosi.
Moja mama z ojczymem brali ślub cztery lata temu i sprawdzali koperty, a goście stali w kolejce i je dawali. Jeśli ktoś dał mniej niż bodajże osiemset złotych na parę, to był wypraszany z wesela. Na maj dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy z partnerem zaplanowane wesele i prawdopodobnie zrobimy identycznie, aby nie było nieprzyjemnych sytuacji.
I tak oto na weselu ostało się pięć osób, rodzice i napruty szwagier, spryciule z tych młodych. Chciałbym zobaczyć film z tego wesela, zwłaszcza momenty wręczania kopert, liczenia kasy i miny tych, którym nakazuje się opuszczenie przyjęcia. I prawidłowo, jak kogoś nie stać, to niech nie przychodzi.
Czy rodzic jest zobowiązany prawnie do kupna przyborów szkolnych, kredek, farb, ryzy, papierów do ksero i podręczników do zerówki? Czy to powinno być w gestii szkoły?
pięćset plus chętnie biorę, lecz niechętnie wydaję na potrzeby bombelka.
Tak, nauczyciele powinni oddawać swoje wypłaty dla dzieci uczących się i jeszcze kupić im wszystko, co potrzeba do nauki. Do tego jeszcze dla rodziców powinien być dołączony do wyprawki pakiet w specjalnym spa All Inclusive w Choroszczy. Rodzic jest zobligowany wyłącznie do pobierania pięćset plus. Wszystkie inne obowiązki oraz odpowiedzialność za wychowanie bąbelka spoczywa na instytucji państwa.
Dzień dobry, chciałabym zwrócić samochód i otrzymać zwrot gotówki na podstawie ukrycia przez pana wady. Jaki samochód? Ja żadnego samochodu nie sprzedawałem. Skoda, numer rejestracyjny, to było prawie trzy lata temu. Samochód nie działa, proszę o zwrot pieniędzy albo mój prawnik kieruje sprawę do sądu.
O kurde, to tak można? Też kupiłem samochód z trzy lata temu. Sprzedawca mówił, że bez rys, a po tych trzech latach i wjechaniu do rowu cały bok zarysowany. Niech oddaje kasę albo płaci za lakiernika.
Oddam płytki za darmo z całej łazienki pod warunkiem, że osoba, która będzie zainteresowana we własnym zakresie, je zdejmie ze ścian. Płytki białe w rozmiarze dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Zapraszam, zależy mi na czasie.
W skrócie, zrób za mnie całą robotę i jeszcze wynieś ten badziew za darmo, a na koniec oczywiście podziękuj. A ja chętnie oddam komuś samochód za darmo, tylko najpierw musi go sobie sam ukraść z ulicy.
Witam serdecznie. Z racji tego, że wielkimi krokami zbliża się festyn z okazji Dnia Dziecka w Połupinie, szukamy sponsorów bądź osób, które mogłyby zapewnić jakieś atrakcje bądź pokazy dla dzieci w zamian za ich uśmiech.
Biorąc pod uwagę rosnącą inflację, to ile jest teraz wart uśmiech bąbelka w przeliczeniu na złotówki? A nie, uśmiech bąbelka jest bezcenny przecież. Ja zasponsoruję, ale muszę dostać jednego dzieciaka i zrobić zakupy za jego uśmiech.
Siema, zdradziła mnie dziewczyna, co robić? Może poszukać jakiś wad w sobie, czego jej brakowało?
Oczywiście, facet zawsze winny, w tym przypadku dwóch. Ten, którego zdradziła, bo nie dawał tego, czego chciała, i ten, z którym zdradziła, bo kusiciel.
Zatrudnię kierowcę na dowozy, dziesięć złotych na godzinę z własnym samochodem, dorzucę coś do benzyny.
Ale super, dorzuci coś do benzyny, której koszt wyniesie więcej niż wypłata. Zapewne paczkę chusteczek dorzuci do tego, bo teraz jak tankujesz, to płaczesz. Ciekawe, czy jakbym na koniu rozwoził, to dorzuciłby mi coś do paszy.
Panie, jaka tam pasza? Trawy se kuń zje pod domami klientów. Co będziem na paszę wydawać?
Ja mam wykształcenie wyższe podstawowe i jakoś nie narzekam. Człowieka matury nie ma i żyje, a teraz robię problem, bo nie ma kto matury prowadzić. Moja córka rok temu kończyła zawodówkę i ani jej się śni maturę czy studia, bo po co? Liczyć umie, pisać umie i co jej więcej trzeba? Mamusia jest z ciebie dumna, kochana córeczko.
Wyższe podstawowe to znaczy, że co? Że wysoko mierzyła, a na podstawówce skończyła? Czy każda klasa po dwa razy? Jakby nie patrzeć, córka już wyżej wykształcona niż matka, to i dumna jest. Po co psuć rodzinne tradycje maturą? Zastanawia mnie tylko, dlaczego nie napisała podstawowe i córka. Cóż za brak konsekwencji.
Czwartek, godzina czternasta trzydzieści. Może to głupie pytanie, ale czy ostrzyże pani też dziecko? Tylko grooming psów. Będę szczera, jak da pani radę dzikiej bestii, to też da pani radę mojej córce. Może pani ją uwiązać na smyczy.
Skoro męski fryzjer strzyże kobiety, to dlaczego psi fryzjer nie może ostrzyc dziecka? Kto jak kto, ale psi fryzjer spokojnie poradzi sobie z dzieckiem, które kopie, gryzie i ma kołtuny. A dziecko jest dziką bestią przez kogo? Przez matkę, więc niech matka sobie radzi i niech nie straszy zwierząt w kolejce.
Witam, jestem zainteresowany kupnem bucików. Mogę zapłacić za nie więcej. Dzień dobry, ile chciałby pan zapłacić? pięćdziesiąt. No jeśli chce pan tyle zapłacić, to w porządku. A czy mógłbym je zdjąć z pani stóp?
Mógłby pan, ale akurat mam grzybicę.
Za dwa tygodnie moi koledzy wracają z poligonu transportem kolejowym, czyli jakieś szesnaście godzin w pociągu. Dajcie namiary na tego pana, naściąga się do końca życia. Chłop bawi się w odwrotnego kopciuszka.
Witam państwa, czy wie ktoś, czy można na bezrobociu wziąć płatny urlop w celu wyjechania za granicę? Coś mi się obiło o uszy, ale nie wiem, jak to jest dokładnie, dzięki.
Ta osoba została moim nowym idolem. Od dawna nie przeczytałem tylu bzdur w dwóch zdaniach, nie licząc powitania. Lubię, jak ludziom obija się coś o uszy, ale niestety rykoszetem przeważnie dostaje mózg.
Nie myślałaś o tym, że moglibyśmy być znowu razem? Nie, nie chcę rozwodnika z dziećmi. Przecież rozwiodłem się z tobą i to też twoje dzieci. Wszystko jedno.
A może byśmy tak poszli na randkę? Nie chodzę na randki z mężatkami. Przecież jestem twoją żoną. Żadnych wyjątków.
Nie ma czegoś takiego jak śmierć pnia mózgu. To pojęcie zostało wymyślone przez medyków, aby pobierać organy.
Pień mózgu wiecznie żywy. Ludzie w trumnach są świadomi aż do momentu całkowitego rozłożenia. Śmierć jest w ogóle spiskiem grabarzy. Przecież wszyscy wiedzą, że dzieci światła są nieśmiertelne. Jeśli chodzi o medycynę, to się nie wypowiadam, bo się nie znam i oni raczej też nie powinni.
Niech pani odda za darmo, może potrzebująca mama by wzięła, która nie może sobie pozwolić na wózek.
No tak, w końcu babka, która sprzedaje wózek, ma w ogrodzie drzewo, które zamiast liści ma banknoty P L N. A może jest tu ktoś, kto odda potrzebującej mamie mieszkanie i będzie opłacać co miesiąc? Po co wam? Inni mają gorzej. W sumie to nie widzę problemu w tym, żeby ona kupiła ten wózek i oddała potrzebującej mamie.
Pomyślcie o tym, że w dwudziestym pierwszym wieku prawie cały świat wierzy wciąż w ten absurdalny, niemożliwy model wirującej kuli oblanej oceanami i fruwającej z szalonymi prędkościami przez jakiś nieskończony kosmos. Święty Mikołaj to przy tym pikuś.
Oto argument płaskoziemca na to, że można polecieć w kosmos, żeby zobaczyć kulistość Ziemi.
Loty w kosmos są drogie. To oczywiste, że turystę milionera zamyka się w rakiecie, która w rzeczywistości jest symulatorem komputerowym, a kulista Ziemia jest tylko komputerową symulacją. Obraz ten jest wysoce zaawansowany i wymaga dobrego komputera, stąd wysokie koszty.
A jak oni tłumaczą dzień, noc i pory roku, wie ktoś?
Witam, zamienię się telefonem. Telefon ma rozlany ekran oraz jest pobity. Normalnie widać wszystko. W zamian wezmę dobry, może być lekko pobity. Pozdrawiam, Nkę.
Wymienię się autami. Moje jest trochę potłuczone i jest przestawione na rozrządzie, ale ma koła. W zamian chciałbym minimum trzylitrowy silnik, rok minimum dwa tysiące dziewiętnasty i fajnie jakby miał opłacone A C. Pozdrawiam. No co, przecież zamienianie się jest fajne.
Dzień dobry, mam takie pytanie, bo otrzymałem mieszkanie komunalne, a nie dostałem żadnego ogródka i pomieszczenia gospodarczego. Czy należy mi się jakiś garaż lub ogródek?
Tak, jeszcze należy się willa pod Warszawą i miejsce pochówku na Wawelu. Ale jak? Ogródek bez basenu, garaż bez samochodu? Skandal! Nie dostałeś? Prosta sprawa. Zabierz ogródek sąsiadowi, tobie się bardziej należy.